So that knows everything. Don't hold back, he's not playing that makes his heart beat. Ooh, you don't know. The fly on the wall is an insect that grows. It's pesticide won't do it, we've got nothing at all. Bye bye, and I won't hurt like that. Hurt like that. Sold his soul for a scrolling crusade and hiding insecurity through this masquerade. He gets fine now, there's blood on the screen. It trips up on the floorboards, but his conscience is clean. Oh, you don't know, you can hurt him back. 'Cause he's a fly that won't song, it's an insect that grows. He validates existence through the post on your wall. And I won't hurt like that.
Halo, Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną
Jacek Laskowski. Wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Wyjdą na boisko w ofensywnym wariancie 4-4-2 z wysuniętym pomocnikiem operującym za plecami dwóch napastników.
I to on będzie odpowiadał za ostatnie podanie, ale musi wykorzystywać do współpracy kolegów grających i po prawej, i po lewej stronie, żeby spróbować wyciągnąć obrońców z pola karnego.
Ali. Blisko pole karne, może strzelać. No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Bardi. I wywalczyli rzut rożny. Dobra interwencja obrony. No i partnerzy podążają z pomocą. Dobrze, uwolnił się spod... Uderzenie w stronę bramki. Złapał piłkę, koniec zagrożenia. 49 trafień na jego koncie. Czy dziś da radę strzelić bramkę numer 50?
Sądzę, że tak, to bardzo zdolny strzelec, świetnie wykorzystujący okazje bramkowe, a te przecież pojawiają się w każdym meczu.
Robi się niebezpiecznie. Daniel Sturridge. Ależ wspaniale. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Skutecznie naciskany przez przeciwnika, nie utrzymał piłki w polu gry. Roberto Firmino. Ryzykownie, ale udanie. Blisko już do bramki. Kante. Lukaku. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ładne wejście, przejęcie piłki. Roberto Firmino. Oddaje strzał. Gol! Wynik meczu otwarty i teraz może być tylko ciekawiej. I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Mkhitaryan. Znakomity zwód, pewnie mija obrońcę. Blisko pole karne. Vardy. Carrasco. Znalazł się na czystej pozycji. Daniel Sturridge. Dobre to podanie głową. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Uwaga, może być groźnie. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, może być groźnie. Ale szansa na wyrównanie. Będzie gol! No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Gündogan.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą. Lukaku! Piękna interwencja. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Dobra okazja. Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany. Vardy! Świetnie, brawa dla bramkarza. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Co zrobi sędzia? Żółta kartka.
A dostał ją najlepszy strzelec. Teraz będzie musiał bardzo uważać.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Roberto Firmino. Robi się niebezpiecznie. Gündogan. Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Mkhitaryan! Będzie rzut rożny. Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę, będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Dobra pozycja do oddania strzału. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No strzela! Ależ wspaniale! I będą mieli rzut rożny. Reed!
Lukaku! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Time.
Carrasco. Isco. Blisko już do bramki. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Pewnie wyłapał piłkę. 1-0, koniec pierwszej części spotkania. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. W ostatniej chwili przejęli. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Lukaku. Roberto Firmino. Strata w środkowej strefie boiska. Lukaku. No, z tego miejsca można strzelać. Kante. Zdążył w ostatniej chwili. Interesująco. Daniel Sturridge. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach. No i mamy remis. Ten wynik daje im mistrzowski tytuł, ale przeciwnik zdaje się poczuł, że może jeszcze odmienić losy tego spotkania.
Goal for the visitors, number 15, Daniel Sturridge.
Byle nie dać im pójść za ciosem, a najlepiej by było oczywiście odzyskać prowadzenie.
Był faul i rzut wolny.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Santi Cazorla. Blisko pole karne. Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa! Brawo, z taką przewagą mogą spokojnie kontrolować przebieg spotkania.
A przecież do zapewnienia sobie mistrzostwa już dziś wystarczy im tylko jeden punkt.
W powtórce widać, jak wspaniale został wykonany ten rzut wolny.
Fantastyczna precyzja.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest 2-1. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Antonio Valencia. Lukaku. Nieudana akcja. Van Dijk. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Czy zdoła wyrównać? Daniel Sturridge. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i nie pozostawił bramkarzowi wiele do powiedzenia. Rewelacyjna postawa, celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta.
Goal for the visitors, number 15, Daniel Sturridge.
No i mamy wyrównanie 2-2. Valencia. Kante. Ależ pięknie grają piłką. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. No, może być groźnie. No, udało się przejąć. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Felipe Luis. Robi się niebezpiecznie. Może być groźnie. Nie będzie już z tej akcji zagrożenia. Piłka poza boiskiem, mamy aut bramkowy.
Santi Cazorla. Przejęli piłkę, popatrzmy. Felipe Luis. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Hector Bellerin. No już blisko pole karne. Isco. Posiadanie piłki remisowe jak w całym meczu.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Dobra okazja. Mandanda obronił ten strzał. Nie potrafią rywale wyjść z opresji. Znowu rzut rożny. Vardy. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Do końca meczu pozostało 8 minut. Będziemy mieli rzut z autu. Isco. Carrasco. Może dośrodkować. Kiepskie dośrodkowanie. Mkhitaryan. Tak, tak, proszę państwa, jest gol! Ależ on się teraz cieszy. No, jeśli chcą zapewnić sobie tytuł mistrzowski dzisiaj, będą musieli zacząć grać lepiej.
Przeciwnik, jak widać, nie zamierza im tego ułatwić. Teraz muszą gonić wynik.
3-2. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki. Roberto Firmino! Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Remisują i jeśli utrzymają ten wynik do końca, będą mogli już dzisiaj świętować mistrzowski tytuł.
Muszą tylko uważać, żeby w chwili dekoncentracji nie stracić bramki.
No i mamy remis 3-3. Emocje będą do końca. Po niecelnym podaniu piłka znalazła się za linią boczną i rywale za chwilę wznowią grę. No, z tego miejsca można strzelać.
Świetnie teraz przerwał tę akcję obrońca, no i przepada szansa na strzelenie bramki.
Akcja zatrzymana.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
Ilkay Gündogan.
Wspaniale przechwycił. Blisko już do bramki. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Santi Cazorla. Oddaje strzał.